To ja utknęłam na przejeździe kolejowym, słuchajcie. Mamy godzinę siódmą rano, nawet nie mamy szóstą pięćdziesiąt pięć, a ja już jestem na nogach, ale Wam coś pokażę. Patrzcie, co przewożą, jakiś gruz, tam były jakieś takie wielkie, o, tu będzie takie wielkie kamloty jakieś. E, tak, mamy szóstą pięćdziesiąt pięć, ja już jestem na nogach od godziny szóstej. E, wybieram się właśnie do Lidla po kilka rzeczy m, takich prezentowych już e, świątecznych. E, jeżeli nie zapomnę i <laughs> to Wam pokażę, jeżeli w ogóle je dostanę, bo też nie wiem, jak to z tym będzie. Jeżeli chodzi o pogodę, w aucie mam sześć stopni, jest chłodnawo, czuć już w rączki, że no jest chłodno, tak jak mówię. No ja już przeprosiłam zimówkę, ale tylko dlatego, że jak wychodzę z, ze sklepu do samochodu, to już jest mi chłodno i w bluzie tak nie bardzo, a że przez weekend czułam się fatalnie, to stwierdziłam, że kurtka nie zaszkodzi. Dobra, podnoszą mi szlabany.
To ja nie dostałam w Lidlu tego, co chciałam. Niestety. Okazuje się, że jest dopiero od czwartku, ale to nic. E, dzięki temu, że przyjechałam, udało mi się zdobyć kilka perełek, jeżeli chodzi o pomarańczowe metki z Lidla i już Wam mówię, co takiego udało mi się zdobyć. E, tutaj mamy chusteczki antybakteryjne, e, sztuk chyba trzydzieści dwie, jeżeli dobrze pamiętam. E, tak, trzydzieści dwie sztuki i to normalnie kosztowało siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, ja to wzięłam za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, jak się sprawdzą. E, tutaj mamy kawałki mango. E, kawałki mango, one wcześniej były trzy sześćdziesiąt dziewięć, ja wzięłam za złoto osiemdziesiąt cztery, więc uważam, że nie ma tragedii. E, kolejne jest to granat, e, granat, nasiona granatu w soku z owoców granata. Też zobaczymy. Przydałoby mi się wczoraj właśnie takie coś do budyniu, jak robiłam. Kolejną rzeczą jest to makaron. Makaron, słuchajcie, makaron typu nudle w stylu azjatyckim na bazie skrobi z grochu i skrobi kukurydzianej. I on kosztował złoty czterdzieści dziewięć, ja go wzięłam za siedemdziesiąt cztery grosze, więc też nie ma jakoś tam, wiecie, tragedii. E, tutaj na to już się, e, powiedzmy, że tak czaiłam dłuższy czas, ale zawsze było drogie, zawsze właśnie po dziesięć dwanaście złotych, więc stwierdziłam, że odpuszczę sobie, nie jest to jakiś produkt, który muszę mieć, ale dzisiaj nadarzyła się okazja z dziesięciu na pięć złotych, więc wzięłam, a data ważności, słuchajcie, też jest długa, bo do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ja co prawda teraz słodyczy nie jem, jestem dzisiaj trzydziesty, bodajże drugi dzień bez słodyczy, jeżeli wytrwam, ale to jak najbardziej na święta bądź na Nowy Rok. I perełka, która mi się trafiła, z której jestem zadowolona i wzięłam dwie ostatnie butelki, które tam były, czyli oliwa z oliwek. Wcześniej była za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ja ją wzięłam za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Obie w tej samej cenie. Są to butelki półlitrowe. Ja akurat miałam w planach kupić oliwę z oliwek i szukałam gdzieś tam jakiejś przystępnej ceny. Nigdzie nie było, wszędzie właśnie były półlitrówki za trzynaście piętnaście złotych. No ale jak zobaczyłam, że jest coś takiego z pomarańczową naklejką, to oczywiście nie mogłam tego nie wziąć, tym bardziej, że wzięłam dwie, czyli mam e, dwie w cenie jednej, tak? Czyli udało mi się zrobić dobry zakup. E, szkoda tylko, że nie udało mi się kupić w Lidlu tego, co chciałam, no ale pojadę w czwartek, może się uda. Ehm, pochowam wszystko, co mam do pochowania. Dzisiaj będzie, będą na obiad skrzydełka, marchew z groszkiem i ziemniaczki. Mm, ogarnę wszystko, zrobię być może jeszcze trening, bo jest, słuchajcie, godzina dziewiąta, więc, więc bardzo, bardzo wcześnie. Udało mi się naprawdę szybko wszystko poogarniać, pozałatwiać, także z tego bardzo się cieszę. Poogarniam wszystko tutaj w kuchni i być może zrobię właśnie trening i po treningu przyjdę do Was z recenzją książki Jaskółki z Czarnobyla, bo udało mi się ją przeczytać i chciałabym się z Wami podzielić moją opinią odnośnie tej książki, także do później.
To ja, słuchajcie, znowu sapiąca, ziejąca po treningu, ale tak sobie pomyślałam, że nie będę... Mm, najpierw zdam Wam relację, moją opinię odnośnie książki, o której mówiłam chwilę wcześniej i wtedy pójdę się ogarnąć do łazienki. Mm, bo mam dzisiaj dzień taki, powiem Wam, trochę zalatany, zabiegany i taki na wariackich papierach, więc stwierdziłam, że... A z racji tego, że troszeczkę już te emocje mi opadły, jeżeli chodzi o tego Orbitreka, dzisiaj czterdzieści minut e, zrobione. Mm, ręce mi się jeszcze trzęsą, słuchajcie, tak jakby tak. Dobra, nie przedłużając, e, czyli książka Jaskółki z Czarnobyla Morgan Audic. E, nie wiem, czy tak się czyta tego autora, czy nie, ale e, słuchajcie, jeżeli chodzi o, to, o tę książkę, hmm, jest tutaj ukazana e, Ukraina, jest pokazana e, słynna katastrofa, czyli wybuch w Czarnobylu. E, głównym jak gdyby takim
nie wątkiem, tylko powiedziałabym, e, oczywiście są tutaj też morderstwa, no bo jak żeby inaczej, e, książka bez morderstw, to wiecie, to, to nie książka. Mm, ale tak naprawdę książka pokazuje, e, jak wiele człowiek jest w stanie zapłacić, aby prawda, jaka prawda, to Wam nie powiem, bo zdradziłabym, um, co jest w tej książce tak naprawdę, ale pokazuje właśnie, ile człowiek jest w stanie zapłacić e, pieniędzy, oczywiście, żeby prawda nie wyszła na jaw, żeby ludzie nie dowiedzieli się, co ktoś zrobił e, trzydzieści lat wstecz. Mm, tylko niestety najwyższą ceną za to wszystko jest śmierć bliskich. E, I teraz e, warto by było zadać sobie takie pytanie, czy warto zapłacić kasę, ale tracimy bliskie osoby? Czy lepiej, żeby ludzie dowiedzieli się, że zrobiliśmy coś złego, ale mieć te bliskie osoby przy sobie, blisko siebie? Więc zadajcie sobie sami też te pytanie i, i na nie odpowiedzcie, bo tak jak mówię, ta książka pokazuje właśnie ten drugi, tą, tą opcję płacę i nie mam bliskich wokół siebie. Momentami powiem Wam, że książka była, to znaczy tak, książka przeczytana w cztery dni. Mamy tutaj stron, bo tak jak ja Wam zawsze mówię, ile, ile stron, ile, ile dni przeczytane, więc będę się tego trzymała. pięćset pięćdziesiąt dwie strony, cztery dni przeczytane. Pewnie byłoby to trochę szybciej, ale wczoraj byłam dętka, nie, przepraszam, wczoraj fakt faktem trochę kiepsko się czułam, ale właśnie to wczoraj przeczytałam większość, większość tej książki. Um, ogólnie jest książka wciągająca, chociaż mnie tak na dobre wciągnęła, powiedzmy, od tego momentu, czyli reszta jak gdyby, wiecie, e, pochłonięta była jednym tchem i, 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 i rzeczywiście była bardzo, bardzo wciągająca. Niemniej jednak, jeżeli miałabym ją e, oceniać w skali od zera do pięciu gwiazdek, daję cztery, mocne takie cztery gwiazdki, e, tylko dlatego właśnie, że ona mm, nie wciągnęła, nie pochłonęła mnie jak gdyby od samego początku, chociaż ona już zaczyna się morderstwem i można by było pomyśleć, że skoro ja lubię takie książki, znaczy lubię, przepraszam, gdzieś tam e, w większości zamawiam takie książki, czytam takie książki, no to właśnie to powinno mnie gdzieś tam, wiecie, wkręcić, wciągnąć i, i powinna być książka rewelacyjna. Niemniej jednak tak się nie stało w tej książce. Chociaż ja znam opinię, że od początku y, osoby były wciągane i po prostu zafascynowane tą książką. E, niemniej jednak rzeczywiście ukazuje, e, ukazuje, co się działo w momencie wybuchu, jak to wyglądało. Może nie jest to tak, wiecie, e, stricte w stu procentach wszystko krok po kroku opisane, ale są gdzieś tam wątki, jak to ludzie napromieniowani, wiecie, nie mógł na przykład bohater wejść do domu, dopóki się nie umył, stał nagi na klatce schodowej, bo żona nie pozwoliła mu wejść do domu, dopóki nie wyrzucił ubrań, w których przyszedł, nie umył się, nie mogli się, że tak powiem, kochać, bo ona bała się tego napromieniowania, nie mógł jej pocałować, przytulić ani nic, bo właśnie bała się tego, że on, który, który przebywa w tych strefach napromieniowanych, że właśnie przyniesie takie paskudztwo do domu i no niestety. Także ogólnie książka jest spoko, mogę Wam ją polecić. Ech. I co, moi drodzy? Ja zabieram się teraz, a oczywiście dajcie znać, e, kieruję do osób, które już miały przyjemność przeczytać, przeczytać tę książkę, jaka jest Wasza opinia, recenzja na temat tej książki, czy Was wciągnęła od początku, czy właśnie gdzieś tam od któregoś momentu, e, jak Wy odbieracie w ogóle, w ogóle tę książkę. Ja zabieram się, mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj już zacząć, bo to jest druga książka w listopadzie i mam już w planach Służącą Alicji Sinickiej. Miałam ją zacząć wczoraj po skończeniu właśnie tych jaskółek, ale, ale właśnie stwierdziłam, że nie, że sobie odpocznę, wiecie, i, i, i dam sobie czas, to wtedy jakoś tak zregeneruję się i w ogóle. A odnośnie tego, dlaczego jaskółki z Czarnobyla, ponieważ, to nie wiem, czy to Wam mówić, Jest to taki jak gdyby punkt przewodni tych wszystkich morderstw i właśnie te jaskółki łączą jak gdyby wszystkie morderstwa. O, tak powiem, bo nie będę mówiła dokładnie o, o, o co chodzi z tymi jaskółkami i tak dalej, tylko tak, tak Wam troszeczkę nakreślę. Ech. No i dobrze, ja zmykam się w końcu ogarniać już e, te emocje ze mnie, wiecie, zeszły. Jak zeszłam w ogóle z Orbitreka, to po prostu nogi mi się tak trzęsły i nie byłam w stanie nawet e, dojść po, po, po książkę, <laughs> żeby usiąść i do Was pogadać. Mam nadzieję, że będę teraz mogła w ogóle wstać z krzesła i ruszyć dalej, robić swoje. Także ja idę do łazienki, ogarniam się, robię obiad. Wam, kochani, oczywiście gorąco dziękuję za oglądanie, dziękuję za nowo przybyłe subskrypcje, bo przybywają. Dziękuję również osobom, które nie subskrybowały mojego kanału, chociaż się na nim udzielały, że ta subskrypcja się pojawiła. Widzę to w statystykach. Chociaż na, na, cały czas jest tak, że pięćdziesiąt, chyba cztery procent oglądających mnie osób, udzielających się, komentujących, to są osoby, które nie mają włączonej subskrypcji. czterdzieści ileś procent właśnie było, że to są subskrybenci. Także jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam do wciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, a mi daje dalszą motywację do nagrywania i do działania. Także cóż, ja Wam życzę, kochani, dużo, dużo zdrowia.
Cały czas czekam, dzisiaj co prawda dwadzieścia chyba jeden tysięcy zakażeń, ale cały czas czekam na kolejną konferencję, która podejrzewam na dniach się ukaże i będziemy wiedzieli, czy mamy kwarantannę narodową, czy też jej nie mamy. Spekulacji jest mnóstwo, artykuły w, na Wirtualnej Polsce, gdzieś tam na innych portalach i tak dalej, aż wrze tam po prostu, słuchajcie, od tego, że wszystko będzie całkowicie pozamykane. W drugim artykule jest, że będą sklepy spożywcze czynne tylko do dziewiętnastej, po dziewiętnastej całkowity zakaz, tutaj z przepustkami, tu nie. Także ja czekam na tą właściwą konferencję, nie na te artykuły gdzieś, które się tam przewijają przez internet, bo jest tego mnóstwo i ja też dostaję sporo od, od koleżanki jednej czy drugiej gdzieś tam z wiadomościami, jednak chciałabym usłyszeć to od, od samego pana premiera, co też ten nasz rząd nowego wymyśli i jak będą przebiegały najbliższe dni. Brrr. Dobra, nie przedłużam. Wszystkiego dobrego i do następnego razu.